Witajcie na kanale Studio Opatów. Znajdujemy się przed Opatowskim Ośrodkiem Kultury. Mamy dzisiaj czwartek, trzeciego kwietnia. Yy, mam dla Was komunikat. Otóż w tym budynku jutro odbędzie się o osiemnastej spotkanie z redaktorem Witoldem, Witoldem Gadowskim, na które to spotkanie chciałem Was serdecznie zaprosić. Yy, jutro pan redaktor odwiedzi nasz, nasze piękne miasto. Yy, Będzie można przyjść na spotkanie, posłuchać jego opinii na dotyczące, dotyczącej bieżących tematów. Będzie można zadać jakieś pytanie, będzie można posłuchać, co można, jak można reagować na, na bieżące problemy lub wydarzenia, jak je interpretować. Bardzo, bardzo myślę, yy, wartościowo można spędzić czas. Tak więc zapraszam w imieniu zarówno organizatorów tego spotkania, jak i gospodarzy, no i oczywiście w imieniu samego, samego bohatera spotkania, pana redaktora Witolda Gadowskiego. No i oczywiście w swoim jako Studio Opatów zapras- zapraszam Was serdecznie. Przybywajcie tłumnie, jak mówię, jutro o godzinie osiemnastej w tym budynku, w nowo wyremontowanej sali tu na parterze. Tak więc zapraszam, znacie dane, znacie adres, przybywajcie. Pozdrawiam Was, życzę miłego dnia, czołem.